Figurkę?
No i od razu lepiej.
Dużo takiej otwartej przestrzeni.
Ej, pytanie, jak ja mam piwo selać?
I tutaj właśnie kuchnia, mi się strasznie kosiarka, kafelki, gołąbki kosiarka. Tutaj ten stół jest no, także nowa figurka,
Kobiety gotować.
I naszego niedźwiedzia, w sensie
Lufer, a mogę postawić ci swoją figurkę?
No i od razu
Marian, Smolak, też nie ma problemu.
Nie no, dzieci to dzieci.
Wszystkie dzieci nasze są gołąbki kosiarka.
Tylko bloki.
Gołąbki kosiarka. Ej, brak. Gdzie jest Kuba? No, także nowa figurka Wipona i naszego niedźwiedzia, w sensie, tutaj jest bloki, tutaj jest kasze, no.
Bloki jest tutaj,
A nie, to jest Lufer Marian, Smolak.
Nie no, dzieci to dzieci.
A nie, to jest Mati nasz są.
Nie, to jest tylko bloki.
A to jest ryba. Mati, ryba, bloki, Kuba.
Nie, no ej, właśnie, gdzie jest?
Wow!
Ale tu jest koza.
Bloki kotek! Hej, o,
Szybka!
A nie, to jest moje maleństwo, dzień dobry. Cześć, moje maleństwo.
Dzień dobry.
Cześć, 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 cześć. A nie, to jest Mati.
Jest chyba jeden z najlepszych domów.
Nie, to jest-
A to jest najładniejszy. Mati, ryba, bloki. W ogóle, Mary, patrz, kto przyszedł.
Wow!
Ale tu jest koza.
Cześć, kotek. Hej, o, słodziaczek, będziesz z nami mieszkać. Moje maleństwo, dzień dobry. Mary, co się stało? Cześć, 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 cześć.
Usta, usta trzeba.
Chyba jest jeden z najlepszych Przeze mnie, przepraszam.
No nie, nie, to ładniejszy, no, nie
W ogóle, Natek, dawaj usta, usta.
Patrz, kto przyszedł.
No dobra.
Dawaj, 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 usta, usta.
Jak to się
Ej, czekaj, to ja usta, usta, czekaj, mieszkać. Ja usta, usta. Ja usta, usta. Mary, co się stało? Co się robi?
Szybko, bo ona zaraz nam tu zejdzie.
Przeze mnie, przepraszam.
Pocałunek polskiej miłości. Nie, nie, to nie, ale ona się zamieni w żabę.
Natek, dawaj usta, usta. No
No dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Pocałowała i zamienił się w księcia.
A to miało być tak, że te
Czuję, że ma
Czekaj, to ja usta, usta, czekaj, odsuń się, ja usta, usta.
pocałunek.
Nie,
Czekaj, czekaj.
Ja usta, usta.
Dobra, posłuchajcie, wiem, co się robi w takich sytuacjach, Bibi mnie
Ale co się robi?
szybko, bo ona zaraz nam tu zejdzie.
tego nauczyła.
Pocałunek polskiej miłości.
Dawaj.
Ale ona się zamieni w żabę.
Jaki płot?
Potrzebujemy żaby.
Tak wyglądał.
No to ci żaba.
Dobrze, Marysia, jak się dobrze teraz czujesz,
Pocałowała i zamienił się w księcia.
A to miało być tak, że te pocałunek.
Czuję, że ma teraz słabsze tętno, wiesz?
Emilia, rób to.
Bibi, wszystko w porządku, tak?
Nie.
Czekaj, czekaj.
Tak.
Dobra, posłuchajcie, wiem, co się robi w takich sytuacjach, Bibi mnie tego nauczyła. Więc tak. Mary!
Jezu, jest mi potwór.
Jaki płot?
Tak wyglądał.
Dobrze, Marysia, jak się dobrze teraz czujesz, mi to weź się naleje jakieś szklanki wody. Bibi, wszystko w porządku, tak?
Dobra, no, ale gdzie jest kuchnia?
Tak.